Mam na imię Wiola i podczas zajęć, podczas tej terapii hipnoterapeutycznej podeszłam do niej początkowo bardzo sceptycznie, natomiast od pierwszych chwil poczułam odprężenie i spokój, czułam się bezpiecznie, poczułam miłe ciepło, potrafiłam się zrelaksować i nastąpił we mnie taki głęboki relaks, spokój, jedność umysłu z ciałem. Zobaczyłam światło, zobaczyłam piękną energię wokół mnie, także sprawiło to, że mogłam się zdecydowanie bardzo zjednoczyć z moją podświadomością i tym, jak wyrażaniem siebie, także było to bardzo pozytywne doświadczenie i polecam wszystkim.
Informację pochodzącą z głębi twojej duszy, z głębi podświadomości. Co byś chciała sobie powiedzieć? Co twoja dusza do ciebie mówi?
Jesteś bezpieczna, jesteś światłem, masz w sobie siłę i radość. Idź naprzód, ufaj procesowi, czujesz spokój, spokój serca. Wszystko działa, harmonia. Wszystko działa na moją korzyść. Ciepło i światło, ufność.
Jest ci bardzo przyjemnie, zapadasz się coraz bardziej i bardziej i relaksujesz się jeszcze bardziej. Jesteś wdzięczna za ten przekaz, który twoja dusza, twoja podświadomość powiedziała ci.
Twój wzrok unosi się automatycznie do góry, tak jakbyś chciała zajrzeć sobie do wnętrza głowy i zobaczyć to boskie światło i to połączenie z wyższym ja. Twoje powieki delikatnie rozchylają się, a ty widzisz tylko boskie światło i to bardzo przyjemny stan takiego zrelaksowania i pozwalasz sobie na ten stan i zapamiętujesz go, ponieważ w tym stanie uwalniasz się od wszelkich stresów, wszelkiego napięcia. To bardzo przyjemne uczucie. Zajrzeć sobie do wnętrza głowy i zobaczyć boskie światło, które wypełnia cię całkowicie.
Nie spodziewałam się, że moje ciało będzie takie responsywne. Myślałam, że będę miała cały czas pełną kontrolę i ten proces odpuszczania był bardzo wyzwalający dla mnie. Tak.